Na stole mam przedmioty codziennego użytku, na które pewnie nie zwracasz uwagi. Dla Ciebie to zwykłe przedmioty. Dla mnie to jest coś więcej. To jest ciężka praca ludzi oraz precyzyjna praca maszyn. W tym wideo omówię 5 detali, na które raczej nie zwracasz uwagi, a są ważne dla Twojego bezpieczeństwa, oraz opowiem w skrócie, jak powstają mniej więcej te wydruki, które tutaj leżą na tym stole. Ja nazywam się Krystian Postój i bez zbędnego gadania zapraszam Ciebie do tego wideo. Czekaj, pewnie chcesz wyjść, ale zostań do końca, ponieważ opowiem kilka ciekawostek, które mogą Tobie się przydać w życiu, a jeżeli interesujesz się drukiem, to tym bardziej. Witam na pokładzie. Zaczynamy! Mam książkę. Z pozoru zwykła książka. Jest okładka, tu akurat okładka gruba, twarda w sensie. Tak, twarda okładka, co ja gadam, nie gruba. Mamy wnętrze tej książki. Zacznę od okładki. Okładka książki. Zafoliowana folią. Gdy dotykasz taką okładkę, czujesz coś pod palcami. Poza efektem wizualnym tego otóż produktu, czyli książki, jest to pewnego rodzaju zabezpieczenie. Ktoś kładzie taką książkę, pociera, coś może się wyleje tutaj, nie będę lał. I po to jest to foliowanie, żeby żywotność tej książki, okładki była większa. Poza efektami wizualnymi. Jak to działa? Po prostu jest to drukowane i potem w skrócie nakładamy folię na gorąco do takiego wydruku. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o książkę samą w sobie, okładkę, ale nie zawsze poznajemy dobrą książkę po okładce. Liczy się wnętrze. Otwierasz książkę i widzisz kolorowe, różnego rodzaju obrazki, tak? I pewnie myślisz, ile to musiało być tutaj użytych kolorów, ile farb. Ale nie. To zazwyczaj składa się z czterech farb, czterech kropek, które są nakładane równomiernie na papier. W tak przysłowiowym skrócie cyan, yellow, black, magenta. Cztery podstawowe kolory. Na przykład ten obrazek jest zbudowany z takich kolorów. Są też kolory Pantone, ale nie będę o tym mówił. I to są małe kropki, czy farby, czy tonera W druku cyfrowym akurat, farby w druku offsetowym, które są nakładane 4 kolory. Wiedziałaś o tym? Jeżeli się interesujesz drukiem, na pewno. Jeżeli nie, to pewnie nie, albo się domyślasz. To są takie małe kropki, które byśmy wzięli taką specjalną lupę, może tak to nazwę, i przybliżyli i wtedy byłoby to widać takie kropki, 4. I te 4 kropki są stawiane obok siebie i na przykład mieszamy kolor cyjan magenta, powstaje taki kolor, mieszamy kolor ten z tym i powstają dane kolory, tak jak w mieszaniu farb, jak kiedyś było na plastyce. Mieszaliśmy dane farby, jeden kolor z drugim, powstawały kolory. To mniej więcej tak wygląda i tu są użyte 4 kolory. Daj znać, czy o tym wiedziałaś, wiedziałeś. Tak naprawdę to jest tylko w skrócie. Do tego używamy druku najczęściej offsetowego, teraz już cyfrowego, ponieważ nawet trochę większe nakłady można drukować cyfrowo. Offsetowy druk to są farby, czyli nakładane są farby na specjalną matrycę, która jest naświetlana i drukarz, że tak powiem, to drukuje, sprawdza, idzie to dalej. Jest to trochę bardziej brudniejsza praca. Druk cyfrowy jest prostszy. Jest to toner na przykład, który jest w takiej większej maszynie drukującej, gdzie przerzucasz plik PDF i drukujesz, to już tak brudnej pracy nie ma i cyfrowo ja drukowałem i tutaj już tak naprawdę w tych czasach spokojnie można taką pracę wykonywać bez jakiegoś tam narażenia na zdrowie, ale oczywiście wiadomo, coś tam zawsze się gdzieś pewnie wydala z maszyny, ale to są jakieś tam pewnie nikłe, trzeba by byłoby to zmierzyć, nie wiem, w sumie nigdy tego nikt nie mierzył, przynajmniej tam, gdzie ja pracowałem, ale to nieważne. To tak mniej więcej powstaje. Tu nie ma też jakiejś wielkiej filozofii. Jeżeli chodzi o książki i druk książek, jest to bardzo ważna dziedzina przemysłu poligrafii. Dzięki temu, że te książki powstają, możemy na przykład czegoś się uczyć, czegoś się dowiedzieć. Są książki naukowe, są książki do szkół, które były drukowane jako na przykład podręczniki. Pewnie wielu z Was w nocy siedziało, czytało tych podręczników. To wszystko właśnie powstaje w drukarni i dzięki temu, że drukarnia istnieje, możemy taką wiedzę oczywiście dalej drukować i szerzyć, że tak powiem. Są teraz elektroniczne zamienniki, ale tak jak czasami rozmawiam z ludźmi, to mówią, że kurczę, książka to jest jednak książka fizyczna. E-book czytasz na przykład na jakimś tam telefonie czy monitorze, oczy potem bolą. Tu jednak fizycznie część osób, z którymi rozmawiam, woli książki. Czytelność książek z roku na rok, gdzieś tam patrzyłem, trochę się zwiększa. Książek się trochę więcej nawet sprzedaje. To jest dobre dla nas wszystkich, ponieważ czytanie rozwija. Jak to jest z tym środowiskiem? No tutaj są pewne instrumenty, które ograniczają zużycie różnego rodzaju farb. Tu wchodzi zrównoważony rozwój, więc z roku na rok ta sytuacja się polepsza i rzeczywiście jest mniej odpadów. Są papiery z recyklingu, są papiery bezdrzewne, więc spokojnie. Branża druku się rozwija. Efekt złoty. Zapewne myślisz, że to jest farba. Najczęściej moi klienci, którzy nie mają styczności z branżą poligraficzną, myślą, że takie etykiety najczęściej powstają z złotej farby. Oczywiście są kolory pantonowe, nawet już wiem, że w druku cyfrowym są różnego rodzaju farby złote, ale nie jest to jeszcze taki efekt jak tutaj to złoto. Zazwyczaj jest to tworzone przez technologię hot stampingu, gdzie są matryce, gdzie w danym miejscu nakładana jest folia złota na wałku tak zwanym, nie będę tego tłumaczył dokładnie, po prostu podczas procesu drukowania w danym miejscu zostaje ta złota na przykład plama, jak w tym przypadku. Ale jest też foliowanie wykorzystywane właśnie w druku suchego toneru, w druku tylko i wyłącznie tonerowym. Jak dokładnie ta etykieta powstała? To działa na takiej zasadzie, że w tym miejscu na pełnym arkuszu nadrukowujemy czarny kolor. Po czym na gorąco wkładamy tę folię i w momencie, kiedy jest odpowiednia temperatura, przekładamy arkusz razem z folią. Potem z drugiej strony wychodzi arkusz cały w złocie, odrywamy folię i zostaje tylko w tym punkcie, gdzie był czarny, nadrukowany taka folia. Po czym kolejnym procesem jest włożenie tego arkusza do drukarki i wydrukowanie kolejnych elementów tutaj graficznych. I tak to powstaje. Nie ma tu złotej farby. Daj znać, czy o tym wiedziałaś, wiedziałeś. Czy zawsze myślisz, że to, co jest złote, to jest złota farba? Nie, nie zawsze. Jeszcze jest cold stamping, czyli też folia na zimno, jak sama nazwa wskazuje. To już jest używane są kleje. To jest cały proces. Jeszcze jest jeden proces złocenia, czyli oszukane złoto, gdzie po prostu dobiela się odpowiedni kolor do tego i miesza się razem z folią srebrną podczas druku i powstaje tak zwana imitacja złota. I to też, jak wchodzą do sklepu, na pewno jest dużo takich wydrukowanych etykiet czy opakowań właśnie w podobnej technologii. Gdy nagrywam ten odcinek, jest zima. I pewnie też w zimę będzie opublikowany. Mam nadzieję, że się nic złego nie wydarzy i będę mógł jeszcze w zimę opublikować. I idąc do apteki, mam nadzieję, że jak najmniej chodzisz do apteki, ale kupujesz takie opakowania leków. Mam nadzieję, że jak najmniej. I pierwszą ważną, nie wiem, rzeczą, to nazwę tutaj, na opakowaniu takich tabletek jest alfabet braille, gdzie osoba niewidoma może przeczytać, co to jest za lek. To jest bardzo dobre rozwiązanie właśnie na takich opakowaniach, żeby takim osobom ułatwić właśnie czytanie, czy jakie to jest lekarstwo. Więc to jest bardzo ważne i opakowanie poza funkcją logistyczną pełni też funkcję informacyjną. Tu mamy pełne stosowanie opisane, jakie mogą dawki brać osoby. Poza tym oprawą graficzną, tu są bardzo ważne informacje, więc opakowanie tu w tej sytuacji to jest Twoje bezpieczeństwo. Możesz przeczytać dokładnie, jaką dawkę możesz zażywać, tak, w jakich sytuacjach możesz taki lek zażywać, na co działa. I to są informacje skrótowe. Dlatego opakowania w branży farmaceutycznej są bardzo ważne i branża poligraficzna dzięki temu, że takie opakowania produkuje, wspiera Twoje bezpieczeństwo oraz wspiera branżę farmaceutyczną, ponieważ poza tym, że to jest opakowanie logistyczne, które te leki w środku przechowuje, to pełni funkcję informacyjną. Jeżeli chodzi o zawartość opakowania, pewnie się już z tym spotykasz wielokrotnie, że wyciągasz taką, no nie mogę, taką ulotkę jakąś, którą rozwijasz Jest trochę czytania, prawda? To jest bardzo ważny element. Nie wiem, czy mogę to nazwać opakowania, tak? Czy produktu tego leku. Dlatego, że tu jest jeszcze więcej ważnych informacji. I to jest bardzo ważne, że taka ulotka w środku się znajduje. Drukowana jest najczęściej na cienkim papierze, czarny wydruk, więc nie jest to jakiś dla środowiska bardzo inwazyjny, ponieważ jest cienki papier, czyli idzie mało papieru. Jest druk czarny, czyli jak najmniej farby, a pełni funkcję tego, że możesz spokojnie przeczytać dokładniejsze informacje niż te, które są właśnie w pudełku. I myślisz, że to składanie jest ręczne? Nie, służą do tego specjalne maszyny składające, które po prostu składają to automatycznie i jest to potem wkładane do pudełka, żeby mogło pełnić swoją funkcję, jeżeli chodzi o te na przykład lekarstwa. I w mojej opinii druk wspiera to, że branża farmaceutyczna może się nadal rozwijać, może opisywać swoje produkty. No bez tego tak na przykład jakby w danej chwili stanął cały przemysł druku, nie można byłoby drukować opakowań, tych wszystkich ulotek z opisem. Trochę byłby problem, pomyśl o tym. Dlatego też to jest bardzo ważne. Też tutaj wracam do tematu środowiska. Teraz wchodzą różne rozporządzenia z roku na rok, które będą ograniczały na pewno projektowanie opakowań. Opakowania mają być mniejsze, bardziej ekonomiczne. Też będzie używany papier z recyklingu do produkcji takich opakowań, więc mam nadzieję, że to też będzie zgodne z zrównoważonym rozwojem, żeby jak najmniej tworzyć odpadów, a żeby to też było wsparcie i bezpieczeństwo dla odbiorcy kupującego. Ok, mamy produkty, na których są etykiety. Etykieta poza funkcją marketingową i sprzedażową, taką, na którą gdy wchodzisz do sklepu zwracasz uwagę, jest to około 3 sekundy, żeby zwrócić uwagę potencjalnego klienta, ale to nie o tym, to jest w tym momencie nieważne.
Chodzi tu o na przykład drugą stronę etykiety, która jest bardzo istotna dla każdego konsumenta. Jest tu opis, jak sok powstał, z czego powstał, wartość odżywcza, ile ma kalorii i różnego rodzaju informacje, jakie zawiera ten produkt. Czy jak na przykład zawiera orzechy, to jest wypisane dla osób, które mają alergię, tak? Więc to jest istotne. Bez tego ktoś by pomyślał, dobra, kupię sobie sok, jakieś tam dodatki orzecha by były, nie byłoby to napisane, wypiłby sok i mógłby być problem. Dlatego też apel do Ciebie, czytaj etykietę, idziesz do sklepu, po to jest ta etykieta, nie tylko po to, żeby ładnie produkt wyglądał, tylko po to, żeby taką etykietę czytać, żeby czytać składy, czy ten produkt jest dla Ciebie dobry, czy ma odpowiedni skład, czy nie ma całej tablicy różnego rodzaju E. To wszystko tu jest wypisane. Są regulacje prawne, żeby to tutaj było, w jaki sposób przechowywać dany produkt, bo nie każdy o tym wie, w jakiej temperaturze, żeby jak najbardziej ten produkt się nie zepsuł. Dlatego też etykieta pełni bardzo ważną część tu poza sprzedażą czy marketingiem, ale część życia człowieka, gdzie ktoś może spokojnie sobie sprawdzić wszystkie informacje, które są ważne. Oczywiście tutaj też wchodzą przepisy, które będą ograniczały wielkość etykiet. Będzie to projektowane z myślą o tym, żeby było jak najmniej zużytego materiału, materiału pochodzącego z recyklingu. Ja na przykład mam w ofercie już folię, która pochodzi z recyklingu i nie ma żadnej różnicy między zwykłą folią, więc z czasem drukarnie będą wprowadzały to i mam nadzieję, że oczywiście poza tym, że tworzy to śmieci, będzie można to robić bardziej zgodnie z środowiskiem, z zrównoważonym rozwojem, ale też nadal będzie pełniło funkcję dla Ciebie ważną, najważniejszą, czyli informacyjną. Nie tylko to, że fajnie świeci tutaj jakieś osrebrzenia lub inne tam lakiery wypukłe. To jest fajne, ok, zwraca uwagę, ale część kolejna etykiety, czyli składy, to jest istotne. I dzięki temu, że drukarnie są i to drukują, ty wiesz, co dany produkt ma w sobie. Proste chyba. Banknot.
Pomyśl, na pewno wielu z Was za dzieciaka miało takie pomysły, że ej, słuchaj, wydrukujemy sobie banknot na drukarce, wytniemy, pójdziemy do kiosku i kupimy za to słodycze. Pani na pewno się nie zorientuje. Może kilkadziesiąt lat temu, znaczy kilkadziesiąt może nie. Może, nie wiem, z 50 lat temu to było możliwe, chociaż wątpię. I też nikt nie miał dostępu do drukarek, więc co ja gadam. Ale okej. Jakieś tam pomysły za dzieciaka były ciekawe, kreatywne i z pieniędzmi też było podobnie. I to nie jest drukowane na jakimś zwykłym papierze. Oczywiście ciężko poznać skład tego banknotu, skład materiału, na którym jest drukowany, ale z informacji, jakie znalazłem, jest to papier z domieszką bawełny, żeby był bardziej trwały i ciężki do wydrukowania w warunkach domowych, czy takich, wiecie, warunkach nielaboratoryjnych. Dlatego też nie polecam próbować drukować banknotów, chociaż była taka historia gdzieś chyba parę lat temu, może parę lat temu nie, że ktoś wydrukował stówę z wizerunkiem pewnego piłkarza i chyba pani w sklepie ten banknot, nie wiem, pewnie w ferworze pracy przyjęła, wydała resztę i była afera. Ale to tak zbaczając z tematu. Jest to drukowane kilkoma technikami. Na pewno gdy dotykasz banknot, wyczuwasz takie wypukłości, bo to jest i druk wypukły trochę i inne technologie offsetowe. Wszystko to jest połączone tak, żeby nie było tak łatwo tego podrobić, tak? Bo to jest jednak pieniądz w obrocie i jakby każdy w prosty sposób mógł to zrobić lub nawet jeżeli się przygotuje i stworzy jakieś laboratorium, w którym będzie drukował banknot, i tak musi być ciężko to wytworzyć. Jeżeli chodzi o te banknoty, też tutaj są tworzone specjalne grawery, gdzieś czytałem, że by właśnie nad tym długo siedzieć, żeby to też trochę jest ręcznej pracy. Całe te wszystkie grawery są trzymane w instytucji, żeby nikt nie mógł się do tego dostać. Jest to naprawdę technologia bardzo strzeżona i dobrze. Chociaż pewnie w historii, jak dobrze poszukać, to by się znalazło kilku takich speców, co podrobili banknoty i ciężko było to rozpoznać, bo wiadomo, zawsze do takich rzeczy znajdą się fachowcy, którzy potrafią to robić, ale z dobą technologii, rozwoju technologii będzie coraz trudniej. Dochodzi do tego plastikowa karta płatności, która też rzeczywiście związana jest z branżą druku, bo też na takiej karcie jest druk. Ale to nie o tym i Pamiętaj, nie podrabiaj pieniędzy, nie próbuj drukować na drukarce domowej. To się nie uda. Jeżeli temat ten Cię bardziej interesuje, wrzucę dwa linki. Można sobie więcej na temat produkcji banknotów poczytać. Bardzo ciekawe, bo nie wszyscy o tym wiedzą, jak ten proces wygląda. Ja nigdy nie byłem w drukarni, która produkuje to, bo to chyba trzeba mieć specjalne uprawnienia, żeby nawet się do takiej drukarni dostać. Podejrzewam, że to są drukarnie państwowe, właśnie należące do tych instytutów państwowych. Też dogłębnie się to nie zagłębiałem, ale to nie jest zwykły papier. To jest specjalna domieszka. Ktoś by musiał znać skład tego. To też pewnie jest do zweryfikowania. Ale nie zachęcam, jak coś, nie róbcie tego w domu. Foliowanie, hot stampingi, produkcja opakowań farmaceutycznych, etykiet, książki, nie książki, to wszystko masz w domu. To jest technologia druku. Myślę, że siedząc teraz, nie wiem gdzie jesteś, ale na pewno w tym pomieszczeniu, w którym siedzisz, jest coś związanego z drukiem. Wiadomo, ja jestem maniakiem druku, uwielbiam to. Najbardziej lubię druk cyfrowy, bo w nim długo siedzę, ale ogólnie lubię, jak coś się drukuje, lubię oglądać maszyny drukujące. Jest to dla mnie takie trochę hobby. Dla ciebie pewnie nie, dla jednego jest to fajne, dla drugiego jest to fajne, ale warto znać, tak jak ja gdzieś czasami chciałbym poznać, jak coś tam powstaje, to też warto znać podstawę tutaj i wiedzieć, że branża poligraficzna, branża druku jest ważna dla twojego życia i naprawdę często dostaję opinię, że ja propaguję druk śmieci. I czy tu w twojej opinii leżą jakieś śmieci? Lekarstwa, pudełka muszą być, żeby to można było przeczytać, co to jest. To też nie jest śmieć, chyba że masz dużo pieniędzy. Etykieta złocona dobrze, można się bez tego obyć, ok, ale też to jest ciekawe, też jest skład. Etykieta tu, można zrobić tylko etykietę ze składem, tak? No tutaj też w mojej opinii można by byłoby to zrobić mniejsze wszystko. Książki są ważne, książki muszą być drukowane, muszą przechodzić z pokolenia na pokolenie, bo to, co jest elektroniczne, oczywiście też jest ważne, ale jednak książka to już jest od nastu lat i książka to będzie książka.
I spokojnie, branża poligraficzna odpowiada na wymagania związane z środowiskiem, zrównoważonym rozwojem. To wszystko się dzieje oczywiście wolno, ale już od tego roku przyspieszy to. Dużo drukarni chce dbać o środowisko. Chce drukować na materiałach z recyklingu, na farbach ekologicznych, wodnych. To wszystko idzie do przodu. I będą etykiety mniejsze, będą opakowania projektowane mniejsze. To wszystko będzie z czasem wchodziło. Powoli, ale będzie. I drukarnie będą dbały o środowisko i w mojej opinii wszystko da się zrobić tak, żeby jak najmniej było to negatywnego wpływu na otaczający nasz świat, bo uważam też, że plastik, folia, jest tego za dużo, ale może dzięki temu uda się to jakoś recyklingować, żeby to chociaż było w tym obiegu, żeby nie powstawało tego więcej, więcej, więcej. Jak ja słyszę, że tego się nie opłaca recyklingować plastiku i opłaca się to produkować od nowa, to mi się, szczerze powiem, co otwiera w kieszeni, ale nic się nigdy nie opłaca recyklingować, tylko opłaca się produkować, bo to wiadomo, łatwiej wyprodukować, zapomnieć, to potem leży w koszach na śmieci, w lasach i się gdzieś tam. Ale dobra, nie będę się denerwował. Także spokojnie, drukarnie się dostosowują do nowych wymogów. Będziemy dbać o środowisko, bo dla mnie też jest ważne środowisko i chciałbym, żeby to wszystko było oczywiście projektowane tak, drukowane tak, żeby jak najmniej potem to szło w świat, w morza, w oceany, w rzeki, w lasy. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że coś się dowiedziałeś, dowiedziałaś z tego filmu. Jeżeli jesteś wyjadaczem w branży, to to, co tutaj powiedziałem, pewnie dla ciebie to jest podstawy podstaw. A jeżeli trochę się interesujesz, albo mam nadzieję, że zainteresujesz się branżą druku, to będzie mi bardzo miło, jak zostaniesz na tym kanale, zaobserwujesz mnie na Instagramie, wpisując moje imię i nazwisko i może w przyszłości kiedyś akurat ty będziesz pracować w branży druku i może będziesz uczestniczyć w tej nowej rewolucji środowiskowej, gdzie będzie wiele pomysłów na to, żeby drukować jak najbardziej ekologicznie. I mam taką nadzieję, że ekologia, środowisko, znaczy ochrona środowiska i zrównoważony rozwój będą w drukarniach już na stałe. Dzięki bardzo, jak zawsze widzimy i słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć!
Zapraszam do kolejnego wideo na moim kanale. Może coś ciekawego jeszcze znajdziesz dla siebie. Ja będę wdzięczny za subskrypcję oraz udostępnienie tego filmu.